Siemanko moi drodzy widzowie, biorąc pod uwagę to, że nie mogę spać, spróbujemy coś nagrać w nocy, a wy zobaczycie tego efekty. I dobra, ogólnie rzecz biorąc sprawa wygląda tak, że wiecie, nie zawsze coś uda się uchwycić w nocy, nie? No bo umówmy się, no nie zawsze. Natomiast jak już człowiek wstaje gdzieś tam, no to warto zawsze spróbować, nie? No tu mamy akurat, słuchajcie, Homoeomma chilensis. No niestety, ale Seladonii nie widać. Miałem taką cichą nadzieję, że ona będzie gdzieś sobie akurat, wiecie, tutaj krążyć, nie? Albo chociaż wyjdzie na chwilę, ale nie. Ale powiem Wam szczerze, już tak w ramach takiej ciekawostki, tu, o, w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu tu jest jej wylinka. Czyli wyliniała nasza Seladonia i no może być, słuchajcie, ciekawie. Ciekawie rośnie, więc fajnie. Tu się, słuchajcie, nic nie dzieje. Resusik, Resusik siedzi nabombiony. Dobra. Możemy, słuchajcie, jechać dalej. No, wężyki, jak widzimy, już żyją. Wężyki żyją. Zaczynają krążyć. No, to terrarium pominiemy, no bo w związku z tym, że są to jaszczurki stricte dzienne, no to umówmy się, nic się tu nie wydarzy. Czy skorpion nie uciekł? No nie uciekł. Jak był w ramce, tak jest w ramce. Także fajnie. Zobaczmy sobie, słuchajcie, na gekony. Na gekony płaczące. O, mamy tu gagatka jednego. Mamy tu, słuchajcie, jednego gagatka. Trochę polepszę światło. Jest jeden. A gdzie są pozostałe? Hmm, to jest dobre pytanie. O, tam jest drugi. Tutaj dokładnie, w tym miejscu. Także jest git, jest git. Coś się tu dzieje. Fajnie, fajnie. Dobra, lećmy dalej. Tu mamy, słuchajcie, no wiadomo co tu mamy. Tu mamy gekona gargulcowego. Proszę, o jakiś ty jest gruby, o chłopie. Albo lasko. O, w sumie to nie wiadomo, co ty jesteś jeszcze. Będzie wiadomo, to dostaniesz towarzystwo. Ale jest, jest, fajnie, że jest. Spróbujemy sobie go... O, nie, nie uciekaj. Ja bym cię chciał tylko od boku chwycić. Tylko nie chcę, żeby mi to światło trochę teraz też przeszkadzało. Ale no może się uda jakoś, nie? O, patrzcie. Widać moje palce w szybie.
O, patrzcie, jaki jest gruby. No co za skórkowaniec. Strasznie gruby. I idąc tu dalej, bo tego terraria w sumie to wy jeszcze nie widzieliście. E, wylądował tutaj, słuchajcie, pyton królewski w tym terrarium. Widzę, że tam jest w ogóle kupa, więc trzeba będzie na pewno sprzątnąć. Ale gdzieś ty się w ogóle tam wcisnął, żeby tam narobić. No przecież ja cię ubiję, nie? Gdzieżeś się tam wcisnął? Jeszcze wyliniał. No będzie jutro, słuchajcie, co tutaj ogarniać. No ale jak widzicie, pytonik to jest samczyk. Pytonik sobie tutaj krąży. Krąży i krąży. Ale tu w takim miejscu kupsztola czasnąć? No wstydziłbyś się. Po prostu wstydziłbyś się. No ale no co zrobić, no. Takie zwierzęta, nie? Takie po prostu zwierzęta. Fajnie, słuchajcie. Lubię ten rozmiar terrarium. To jest terrarium czterdzieści pięć na czterdzieści pięć na trzydzieści do góry. Stoi właśnie na terraryjku z gekonem. Idealnie się tu właśnie spasowało po rogach. No i jednak pyton królewski w terrarium robi robotę, nie? Aczkolwiek powiem Wam, że za jakiś czas mam w planie przetestować terrarium Herpteka, te wiecie, te z P C V, co są takie leciutkie. No zobaczymy, co to, co to jest i jak to jest, ale to za jakiś czas. Na pewno powstanie odcinek w związku z tym. Natomiast na ten moment pyton ma terrarium i w sumie tyle. Idąc tutaj dalej, no to Agama śpi, no to nie będziemy jej tutaj przeszkadzać w żaden sposób. Monocentropus balfouri, no muszę jej to terrarium w końcu zrobić, ale ona cały czas siedzi w tubie, więc nie rusza się stamtąd. Skorpion Heterometrus spinifer, samica, wyszła sobie na przechadzkę. Wyszła sobie na przechadzkę, więc w sumie to fajnie. Fajnie. A z reguły siedzi tam właśnie w dziurze. Tyle ją tam widzieli, chociaż szczypce wystają, więc chociaż tyle dobrze, nie? Wiecie, moi drodzy, bo to jest tak, jak właśnie mówię, że fajnie jest sobie coś nakręcić w nocy, fajnie jest w ogóle sobie coś poobserw-, poobserwować w nocy, ale nie zawsze coś się dzieje. Nie zawsze coś się dzieje, trzeba mieć to na uwadze i no kurczę, wiecie, no różnie to bywa. Natomiast warto próbować, bo właśnie w takich sytuacjach czasami coś fajnego można uchwycić, nie? Idąc półeczkę wyżej, mamy Brachypelmę hamori, która je w sumie w tym momencie karaczana, w końcu sobie go wyłapała. W ogóle testuję właśnie terraria, gdzie wentylacja tutaj jest zrobiona, moi drodzy, Z, na drukarce trzy D. Jestem ciekaw, jak to będzie się sprawdzać. Na razie jest to w ramach testu. Właśnie jest to jedno teraryjko i to drugie teraryjko. Więc zobaczymy. Tutaj coś by pasowało może, żeby wyliniało, nie? O, <laughs> braszka siedzi. Siedzi i, i szuka nie wiadomo czego. No to muszę jutro nakarmić. Ty wyliniał. O nie, wagans wyliniał. No spójrzcie tylko. Tu jest wylinka, tu jest wagans po wylince. No nie. No jak mówiłem, no zawsze się coś będzie działo. Zawsze, słuchajcie, zawsze. Naprawdę zawsze. Ekstra. No i spójrzcie wy tylko na tego wagansika. No totalny żelek. On dopiero co musiał wylinieć. No mistrzostwo. Po prostu mistrzostwo. Już będzie rozmiar większy. Już będzie się, słuchajcie, działo. Fajnie, naprawdę, słuchajcie, fajnie. Dobra, zamykamy go. Odkładamy go na miejsce. Pyk, pyk. Odkładamy, słuchajcie, go na miejsce. I co? No i trzeba będzie szykować jakieś, wiecie, jakieś terraria pomału znowu kolejne, no bo jednak, wiecie, zwierzaki linieją. A co za tym idzie, no pasuje im dać po prostu zbiorniki normalne, a nie tylko plastiki, nie? Tu mamy, słuchajcie, serię młodziaków, więc nie wiem, czy coś my tutaj będziemy widzieć. Bo tu jest na przykład Ancylometes, ale on gdzieś tu jest i wcina karaczana, bo dostał dzisiaj... O, jest tu. Jest tu. Dostał, słuchajcie, dzisiaj karaczana. Wylęg oczywiście. I go je. I go je. I go je. Tak samo holkonia. O, holkonie mamy, słuchajcie. O, właśnie holkoni to wy jeszcze chyba nie widzieliście u mnie. O, tu jakaś muszka, słuchajcie, lata. Już nie lata. Jest holkonia. W ogóle zobaczcie, od spodu możemy sobie pooglądać holkonię. Już tutaj karaczan został praktycznie opędzlowany. Patrzcie, patrzcie, co, patrzcie w ogóle, jak ona tutaj pracuje.
No petarda. Fajne widoki, naprawdę fajne widoki. Ale dobra, lećmy sobie tutaj dalej do terrarium. O, połozik. Połozik sobie leży. Widać kawałek pyska. No i część jego ciałka, nie? Pewnie jest głodny, bo dwa tygo-, tydzień temu w sumie nie zjadł, więc jutro będzie karmiony. Czy tu karibenka jakaś wychodzi? Nie wychodzi, aczkolwiek dzisiaj ją widziałem, słuchajcie. Dzisiaj ją widziałem, jak sobie wyszła na spacer. I właśnie, znaczy dzisiaj, w sumie wczoraj już. Ale teraz jej nie ma. Tu mamy Chilobrachys natanicharum. I powiem wam, że ona też tutaj siedzi już dłuższy czas zabunkrowana, więc podejrzewam, że będzie wylinka. A że jednak jest to dorosła samica, no to, no to tej wylinki może chwilę zejść. No umówmy się. Pewnie jej nie zobaczy jeszcze długo, długo i jeszcze raz długo, nie? Idziemy sobie dalej w prawo. O, mamy chromę. Mamy, słuchajcie, chromę. Pięknie, jest chroma. Jest chroma. Wielka, wielka, oj wielka. Strasznie wielka pani. Strasznie wielka i sobie tak siedzi, jakby w sumie nigdy nic, nie? Zobaczcie w ogóle. No, powiem wam, że wygląda to dobrze, choć wolałbym mieć każde terrarium takiego samego typu. Tak jak na przykład tutaj są, czy typu też nie są takiego samego, ale chociaż rozmiarowo jest to samo, nie? No ale tutaj chroma jednak robi robotę. Tu jest druga chroma. Też siedzi w ogóle w tym terrarium, to też, słuchajcie, pasuje jej to terrarium zrobić na nowo, żeby <laughs> ona nie miała gniazda tu, tylko gdzieś tam z tyłu. No, dać jej taką możliwość, wziąć to, wyczyścić. No wiecie jak jest, nie? Ja też lubię popatrzeć sobie, słuchajcie, na jakieś konstrukcje, ale też lubię, jak pająk, słuchajcie, nie ma wylotu centralnie na drzwiczki, jak wychodzi, tylko jednak gdzieś tam z tyłu, no tak jak jest tu, nie? Ona ma wyjście tu, ma wyjście ewentualnie tam, ale nie ma bezpośrednio do drzwiczek. Tu w tym małym terraryjku też siedzi, słuchajcie, o, chroma. Zresztą tu już są same chromy. Widzimy dupkę grubą. W ogóle zobaczcie sobie, jaki ona tu zrobiła tak jakby kosz, nie? Tu jest normalnie takie wgłębienie zrobione. Wszystko dookoła jest tu u góry pajęczyną poklejone. No mistrzostwo. No dostała trochę mniejszą kostkę, bo dostała tą z dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia. No i zrobiła sobie taki, wiecie, tak jakby hamak, nie? No mistrzostwo. Tu jest kolejna chroma.
Tylko ta chroma znowu zawsze siedzi tam w środku. Zawsze, słuchajcie, siedzi tam w środku. Mało kiedy ją widać. No tak sobie wymyśliła po prostu swój bunkier. No i właśnie to jest też fajne, nie? Bo spójrzcie, niby ten sam gatunek. Wszystkie trzy terraria, ten sam gatunek, a każdy zbiornik wygląda inaczej, nie? Każdy zbiornik wygląda inaczej i to jest właśnie fantastyczne w przypadku chromek, że żaden zbiornik nie będzie wyglądał tak samo. Nawet jeżeli go tak samo przygotujecie, tak samo urządzicie, to i tak będzie wyglądał inaczej po jakimś czasie. Ale lecąc dalej, o, mamy chromę, która ostatnio miała kopulację. Miała kopulację, którą widzieliście. Czekamy na kokon. No ile będzie, nie? O ile nim nie wilnieje. I w ogóle było tak, że ona zawsze siedziała tam z tyłu, a od momentu kopulacji siedzi tu na dole właśnie, siedzi pod takim zadaszeniem, taką grotą jakby zrobioną. Więc możliwe, że w tym momencie już ma takie, wiecie, szuka takiego swojego miejsca właśnie na złożenie kokonu, nie? Różnie to może być, więc no zobaczymy. Tutaj, moi drodzy, został przeniesiony skakun. Została przeniesiona samica do właśnie takiego dziędzibołka. Fajnie to wygląda. Samica też będzie miała tu dobrze. Takie coś innego, nie? Coś takiego innego niż standardzik. No i młoda samiczka i samczyk, tu się nic, słuchajcie, nie zmienia. Tu jest Nanduchromatus, samica też, która też, słuchajcie, zasługuje zresztą na terrarium, tylko po prostu tego terrarium na tą chwilę nie mam. Po prostu, nie? Po prostu tego zbiornika nie mam, ale będzie trzeba, moi drodzy, kupić taki zbiornik i też tej pani z terrarium zrobić, no bo zasługuje na to, jest bardzo ładna, duża i zresztą mogę ją ściągnąć. O, tu jest Nandu Tripepi. Kolejny, słuchajcie, kopacz.
Patrzcie, no spójrzcie, ona jest, słuchajcie, olbrzymia. Ona jest naprawdę, moi drodzy, olbrzymia, patrzcie. No jest naprawdę wielka. Jest naprawdę wielka i jest naprawdę bardzo ładna. Dlatego też to terraryjko dla niej no byłoby idealne, nie? Byłoby po prostu idealne. Trochę mi się światło odbija, ale to nic, bo zawsze mogę sobie ją jeszcze przybliżyć. No jest przepiękna, jest, słuchajcie, przepiękna. Także terrarium na pewno dostanie. No i Nandu Tripepi, Nandu Tripepi, słuchajcie, też, którego
w sumie dostałem. Patrzcie, co tu zrobiła.
Przekopane wszystko. Przekopane wszystko. O, tu łapki wystają. <laughs> Łapki wystają. No, cały pojemnik przekopany. Tu ma, gdzie ona to ma? Ta, tak, nie, tu w rogu ma wejście. I taki tunel jakiś puszczony w ogóle tutaj. No, kozak. Naprawdę kozak. No, przynajmniej tutaj można sobie spokojnie wszystko pooglądać, nie? No, młode chromki, jak to młode chromki. E, są zresztą w braplaście, jak widzicie. Karaczany, ale to karaczany są, moi drodzy, stricte pod jaszczurki, pod gastrofolisy. To jest, moi drodzy, hogna maderiana. Te trzy sztuki hogny także są. No i co? No i mam też tutaj szarańczkę, ale szarańczka jest, słuchajcie, przeznaczona na poranek dla agamy, także będzie na pewno się posilać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i tu jeszcze u góry są chromy. Są chromy, te, które ostatnio, słuchajcie, nagrywaliśmy. No jak widzimy, każda praktycznie chromka na ściance, ale też no, te pojemniki zaczynają być, wiecie, no, pajęcznowane. Pajęcznowane. Brakło mi co prawda pojemników, bo tam są jeszcze z tyłu cztery chromki i pojemników mi brakło, więc muszę pojemniki dokupić, aby wszystkie właśnie miały taki, taki zbiornik. O, tutaj to w ogóle, słuchajcie, coś się wydarzyło w tym pojemniku tu. <laughs> Tu widzę, że to jest wszystko tu w pajęczynie. Cały mech, jaki tu był. Ja nie wiem, co ona tu stworzyła, no ale coś tworzy. Jak widzimy, tutaj coś tworzy. Także, a pozostałe zamiast bawić się w alpinistki, to też byście może coś porobiły, nie? Byłoby na pewno dużo, dużo, dużo lepiej. No i w sumie, moi drodzy, byłoby na tyle. Także w sumie znaleźliśmy wylinkę, no i krążącego jakiegoś węża. Coś tam u chromek się dzieje, zwłaszcza u tych pojemnikach plastikowych. No, szarańcze to też jest, słuchajcie, no jednak jakby nie patrzeć, to jest coś, nie? Zobaczymy tylko, ile ich przeżyje do jutra. Dlatego, że szarańcze no są jakie są i z tym naprawdę, moi drodzy, różnie bywa. Natomiast, tak jak mówię, tutaj no chromki, no są głównie chromki, więc tyle się tutaj dzieje. Szkoda, że karibeny żeśmy nie złapali. Naprawdę szkoda, że karibeny żeśmy nie złapali. No bo ona jednak jest po wylince, to słuchajcie, wygląda no po prostu cudownie. Naprawdę cudownie. Ale no nic, może następnym razem. Na tą chwilę, moi drodzy, ja bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!